W telewizji lament po przestępstwie stulecia. Pan minister skopa dostał i na ryj poleciał. Tyle zasług ma dla kraju, a tu taka wdzięczność. Cały naród płacze, widząc taką zbrodnię wstrętną. 200 tysięcy nadmiarowych zgonów, odbieranie praw człowieka, zakaz wychodzenia z domu, wadliwe szpryce podawane świadomie, puste tymczasowe szpitale, Polska w długach tonie. Co za nieszczęście, co za hańba przeklęta. Syntezatorowi wjebać, a potem nic nie pamiętać. Gorsze od tego tylko skreślić szóstkę w lotka, potem zgubić kupon i gówno kasy dostać. Samosądów nie wolno robić, nawet na wrogo ojczyzny. Nie zniżaj się do polityków poziomu moralnej zgnilizny. Chowaj widły posłom, zostaw za inne zbrodni rozliczanie. Państwo monopol ma na przemoc, a nie ty, szurski chamie! Bezobjawowo pobity syntezator, terminator, nawet kreski na gębie, on za twardy jest na to. Ty byś fioletowy był, gdy